Dzisiaj jest we mnie tęsknota za kimś, kogo już nie ma. Mimo że tej osoby już nie ma, to ja daję sobie prawo, żeby za nią tęsknić. Akceptuję to, że odeszła. Ale zauważam, że życie toczy się dalej. Pozwalam sobie tęsknić i równocześnie pozwalam sobie żyć dalej. Nawet jeśli we mnie jest tęsknota za kimś, kto odszedł, to akceptuję to w pełni i całkowicie. Ale dla siebie wybieram życie w tu i teraz.